Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, dzisiaj jest dzień wyjątkowy. 18 czerwca. W dniu dzisiejszym spełniło się moje marzenie i chcę się z Wami podzielić moim sekretem. Sekretem, który został opublikowany przez PZWL Wydawnictwo Lekarskie. Ta książka, ten podręcznik jest moim dziełem pokazującym, jak sobie radzić w trudnych sytuacjach klinicznych, jak leczyć pacjentów z dysfunkcjami narządu żucia. Jest to pewnego rodzaju przepis dla wszystkich lekarzy praktyków, jak sobie radzić w trudnych sytuacjach klinicznych, jak rozwiązywać problemy pacjentów dysfunkcyjnych, metody konwencjonalne, niekonwencjonalne, wszelkiego rodzaju moje, można powiedzieć, spostrzeżenia, mój dorobek naukowy, mój dorobek praktyczny, poparty fantastyczną ikonografią, który pokazuje tę nowoczesną stomatologię neuromuskularną. Stomatologia neuromuskularna jest, proszę Państwa, przyszłością, jeśli chodzi o dziedzinę stomatologii, z racji tego, co w tej podręczniku jest napisane. Życzę Wam miłej lektury, polecam podręcznik i pamiętajcie, że niebawem ukażą się kolejne.